W dzisiejszych czytaniach, w dzisiejszej Ewangelii mamy opis dwóch mężczyzn. Jeden to święty Józef, który potrafił się zaopiekować swoją rodziną, podjął szybką decyzję na skutek tego, że był w codziennym kontakcie z Panem Bogiem, dlatego szybko podjął decyzję i uratował małego Jezusa i swoją żonę Maryję, uciekając do Egiptu. Drugi mężczyzna, który się jawi, to mężczyzna, który był zazdrosny o swoją władzę, był chory na władzę, był chory na chęć zdominowania wszystkiego. Był zdolny do wszystkiego, do kontroli, do sprawdzania, do wykorzystywania ludzi po to, żeby donosili na swój naród. Myślę, że w Herodzie można by się odnaleźć, kiedy my właśnie poprzez taką chorobliwą zazdrość kontrolujemy swoich najbliższych. Ale w świętym Józefie moglibyśmy się odnaleźć jako ci, którzy mając taką regularną relację z Panem Bogiem, dowiadują się przed czasem o jakichś niebezpieczeństwach, które zagrażają nie tylko nam, ale naszym najbliższym.